Siemanko, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku po raz kolejny wracamy do przeszłości i otwieramy dziesięć saszetek z kolekcji Topps Champions League sezon szesnaście siedemnaście. Jest to nordycka wersja. Będziemy szukać kart nordyckich. W sumie, jak pamiętam, było ich dwanaście chyba. I do tego jest możliwość trafienia limitki w środku. Więc zobaczymy, czy wpadnie nam jakaś karta limitowana również w tych dziesięciu saszetkach. No i zaczynamy. Przypomnijmy sobie, jakie kluby grały w tamtych czasach w Lidze Mistrzów. Mamy Atletico, Gameiro, następnie dwa razy P S V Eindhoven, Guardado i Moreno. Następnie Hakan Çalhanoğlu z Leverkusen i tutaj z Leicester Christian Fuchs. Kartą specjalną jest Sporting, Defensive Duo Semedo i Coates. Czyli tutaj nie było nordyckiej karty w środku. W kolejnej saszetce mamy Vidala z Bayernu, następnie Cot z P S V Eindhoven, Lorenzo Insigne, away goal Napoli, Rising Star Marco Pjaca z Juventusu. I z tego co kojarzę, karta się różni od tej normalnej wersji, bo to jest nordycka karta Piacy. Z Realu mamy Marcelo. Wtedy karty były na niebiesko, czarno-niebieskie. I jest pierwsza karta nordycka U C L Hero Andre Gomes z Barcelony. Czyli jest pierwsza karta nordycka. Co mamy w trzeciej saszetce? David Luiz, Paris Saint-Germain. Chadli, Tottenham. Guardado ponownie, P S V Eindhoven. Pulisic, Borussia. I nie wiem, czy czasem nie jest to rookie karta tego zawodnika. Następnie William Carvalho ze Sportingu i logo Besiktasu. Więc to sobie tutaj też odłożymy. Mamy Auriera z Paris Saint-Germain. Następnie Walker Tottenham, Bürki Borussia, Mitroglou Benfica i kartą specjalną jest tutaj Man of the Match Lacazette z Lyonu i jest nordycka karta Paulo Dybali. Też, moi drodzy, Nordic U C L Hero. Piąta saszetka. I mamy Davida Silva z Manchesteru City. Dalej Morgan Leicester, Gabriel Arsenal, Brandt Leverkusen Rising Star. No i co my tutaj mamy? Dwie specjalne. Goal King Vossen z Brugi i Man of the Match Mario Götze z Borussii. Szósta saszetka. Thiago Silva, pa, y, Paris Saint-Germain, Ben Davies Tottenham, Schmelzer Borussia, Elyounoussi y, Basel, Martins Sporting i kartą specjalną jest Hutchinson, Ozzy Jakub, Midfield Duo z Besiktasu. Alaba Bayern, Pröpper P S V, Musa Leicester, Alan Napoli, Cezar Sporting i Antoine Griezmann jeszcze w koszulce Atletico Goal King. Hummels Bayern, Stones Manchester City, Albrighton Leicester, Alexis Sanchez Arsenal, Gray Rising Star Leicester i kartą specjalną jest logo P S V Eindhoven. Dwie saszetki nam zostały do końca. Jak na razie dwa Nordyki. Kurzawa, Paris Saint-Germain, Vertonghen Tottenham, Isimat Mirin P S V Eindhoven, Mesut Özil Arsenal, Valdifiori Napoli i nie wiem, czy to też nie jest typowo karta tylko w Nordyku. Powiem, że były właśnie dwie karty z Napoli, które tylko w Nordyku występowały. I kartą specjalną jest Alvaro Morata z Realu. Ostatnia saszetka. Tutaj mamy midfield duo z Paris Saint-Germain, Ben Arfa i Angel Di Maria. A pozostałe to Ribery z Bayernu, Navas City, Huth Leicester, Hamsik Napoli i Locadia Rising Star P S V Eindhoven. A więc moi kochani, no tutaj mamy dwie nordyckie karty. Andre Gomes i Paulo Dybala. Nie jestem do końca pewny, ale raczej jest to, no, jest to E, Pulisicza karta rookie. Z tego co kojarzę, to chyba była pierwsza wydana właśnie z tym zawodnikiem w tym sezonie szesnaście siedemnaście, więc ma na pewno jakąś wartość. No a z pozostałych kart to najrzadsze to myślę Man of the Match, a później karty logo. Co do Valdifiorego nie jestem też do końca pewny, ale chyba też tylko w nordyckiej wersji występowała ta karta. Ok, moi kochani, to wszystko na dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że podobał się Wam. Jeżeli tak, to łapki w górę. Ja się z Wami żegnam i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!